Kibice trochę się śmieją z tego, że minął zaledwie rok od końca kariery, a ty przybrałeś mocno na wadze, już nie przypominasz tego Krzysztofa Kasprzaka, który dbał o każdy gram swojego ciała. To, to jak to jest, poczułeś wolność?
Tak jest. Nigdy już się nie będę odchudzał, nigdy nie będę na diecie. Byłem dwadzieścia siedem lat, więc przytyłem tak piętnaście kilo. Pierwszy strzał to było chyba osiem, później już wiadomo, szło do góry, słodycze, gazowane i nie, nie, nie oszczędzam się. Chciałbym dojść do stówki, a dopiero mam osiemdziesiąt pięć, więc jeszcze troszkę czasu.
Czyli będziesz miał posturę typowego polskiego trenera żużlowego.
Tak, typowego Polaka, który nie musi dbać o linię, biegać codziennie o szóstej rano i uważać co je i pić dwa litry wody. Bez sensu, więc tak mówię, miałem bardzo ciężkie życie, bo miałem predyspozycję zawsze po, po tacie, że waga mi szła bardzo. Jeżeli bym poleci-, poleciałem na przykład na Dominikanę, gdy jeździłem na czternaście dni, to po powrocie mogłem mieć siedem plus. Mimo że tam trenowałem, ale tylko sobie pozwoliłem właśnie na, sobie na słodkie, czy placki, czy gazowane i nie piłem regularnie wody, no to już wtedy musiałem znowu tą dychę zbijać po powrocie. I tak było cię, zawsze, więc teraz sobie pozwoliłem, ta waga już się teraz ustabilizowała, ale no, nikt mnie już nie namówi, że będę ćwiczył czy, czy się odchudzał, bo widzę, że po znajomych, czy mi piszą, jedziemy na siłownię, to, to ja tylko się pytam, e, za jakie grzechy ja bym tam musiał jechać, więc nie, odpada takie ćwiczenie, ale słyszę, że ty tutaj teraz ćwiczysz, więc ty wykonujesz za mnie tą robotę.